Ale czy posłowie gdzieś tam szepczą o, o tym, że sam Donald Tusk mógłby zdecydować się na taki y, ruch, szachmat, czy nie wiem, po prostu pozbyć się tych wszystkich małych rybek, które już pożarł y, i iść do wyborów w jakiś taki spo- odważny sposób?
Jestem przekonany, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L będą chciały pójść w innej formie niż obecnie do wyborów.
Wcześniejszych?
Polski dwa tysiące pięćdziesiąt prawdopodobnie nie będzie już przy następnych wyborach. Ich posłowie zostaną wchłonięci przez koalicję, głównie przez Koalicję Obywatelską, ale nie wykluczam też, że pojedyncze osoby może będą starały się współpracować z Prawem i Sprawiedliwością, bo moim zdaniem są tam osoby, z którymi warto by współpracować. Pojedyncze co prawda, no ale, ale trzeba podkreślić, że są. P S L ma w tej chwili jeden procent poparcia. Oni sami nie mają szans w tej chwili wejść do Sejmu. Byłby to piękny Sejm, bo pierwszy raz nie byłoby posłów P S L-u w polskim Sejmie i daj Boże, tak się stanie, ale jestem przekonany, że oni będą próbowali coś utworzyć. Na przykład partię pod, pod patronatem Rafała Trzaskowskiego z byłymi samorządowcami, jeśli nie przejdzie kwestia usunięcia dwukadencyjności. Byli prezydenci, byli burmistrzowie, razem z P S L-em i z Rafałem Trzaskowskim. Moim zdaniem jest to, jest szansa na to, że taka partia powstanie i media te mainstreamowe, lewicowe będą ich promować jako coś znowu coś nowego, coś a la Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, wcześniej Nowoczesna. Więc może będą próbować w ten sposób dostać się do Sejmu. Sami z całą pewnością nie mają dzisiaj szans na wejście, na przekroczenie progu pięć procent.